Dopiero co zakończyła się ostatnia msza święta z Niedzieli Palmowej. Na zewnątrz, na dworze coraz piękniejsza pogoda, coraz więcej rozkwitniętych kwiatów, zieleniących się krzewów, coraz cieplej. I pewnie w sercach wielu z nas jest to jedno pragnienie. Trzeba tego pozażywać, trzeba to przeżyć, doświadczyć tego, pójść na spacer. A tymczasem słyszymy stanowcze: zostań w domu. I pewnie ze wszech miar właściwie podjęte decyzje, aby w taki sposób postąpić. Kiedy mówię dzisiaj do was te słowa, myślę sobie, mają rację. Zostań w domu. Ale jednocześnie proszę, bądź z nami. Bądź z nami dzięki temu, co wysiłkiem wielu zaangażowanych w życie naszej parafii osób chcemy dla was przygotować na ten czas Wielkiego Tygodnia i Świąt Paschalnych. Co chcemy wam zaproponować także z tego, co przygotowali inni. Zachęcam więc, niech ten czas świąteczny, czas Wielkiego Tygodnia, Triduum Paschalnego i Świąt Wielkanocnych będzie przeżyty pięknie, mimo wszelkich restrykcji, ograniczeń, będzie czasem radości, bo przeżywamy to, co najwspanialsze, pamiątkę naszego odkupienia, pamiątkę zmartwychwstania Chrystusa. Zapraszam. Na stronie świętawdomu.pl znajdziemy wiele propozycji, jak zagospodarować ten czas. Został przez naszą parafię uruchomiony kanał na YouTubie, Parafia na Głównej, przez który będziemy transmitować kolejne dni Triduum Paschalnego. Zachęcam do wejścia też na samą stronę parafii, aby poszukać szczegółów tego wszystkiego, co będzie się w tych dniach działo w naszej parafii. A będzie się działo tak, jak może się to wszystko zadziać w miarę tych naszych możliwości, w miarę zarządzonych ograniczeń. Zapraszamy, zachęcamy do skorzystania z tych transmisji. Wielki Czwartek, msza Wieczerzy Pańskiej o godzinie 19. Wielki Piątek, liturgia Męki Pańskiej również o 19. Wielką Sobotę, liturgia Wigilii Paschalnej o godzinie 21.
W same święta będą też sprawowane msze święte tu w kościele parafialnym o godzinie 6, 9, 10:30, 12, także o godzinie 18. A w drugie święto o 7:30, 9, 10:30, 12 i 18. W kaplicy w Bogucinie w pierwszy i drugi dzień świąt o godzinie 9 i 10:30. Chciałbym jeszcze jedno powiedzieć. Te pierwsze msze świąteczne w kościele parafialnym o godzinie 6 i w kaplicy w Bogucinie o godzinie 9 będą się kończyć wystawieniem Najświętszego Sakramentu i uroczystym błogosławieństwem całej parafii na zewnątrz świątyni. Niech ten czas, który otrzymujemy z całym tym doświadczeniem epidemii, będzie dla nas wszystkich czasem duchowo owocnym. Niech to się nam wszystkim jak najlepiej uda. Szczęść Boże.